Mory nie mają honoru. Tak to już Przydałoby się dać morom nauczkę. W ogóle nie powinno nas tu być. Twój honor, twoja decyzja.
Co tu robisz?
A po co niby miałbym zachodzić do wioski? Jestem bankrutem. Ostatni grosz straciłem na arenie na rzecz Curtisa. Przynajmniej wciąż mam butelkę nordmarskiej starki. Pomaga mi przetrwać ciężkie chwile.
Jest coś, co powinienem wiedzieć o tej wiosce?
Faring było niegdyś warownią paladynów, teraz to centrum terenów okupowanych. Przebywa tu Kan, przywódca wszystkich orków oraz hordy jego wojowników. Trudno było się tu dostać, mnie się jednak udało.
Curtis? Kto to?
Właściciel areny w wiosce. Nie jest zbyt duża, ale wystarczająca, żeby zrobić wrażenie na orkach.
Jak ci się udało dostać do zamku?
Dzięki współpracy z orkami to jedyny sposób. Uważaj jednak, gdy ich zdenerwujesz, o zamku można zapomnieć.
Czego szukałeś w zamku?
Miecza. I to nie jakiegoś tam zwykłego, ale z magicznej rudy. Wiesz, co mi powiedział jeden kowal? Że najpierw muszę zabić 3 trole. 3 trole! Może i jestem stuknięty, ale nie jestem szaleńcem.
Zabijmy te trole razem.
Będzie ciężko. Uwierz mi, widziałem te potwory. Dobrze się nad tym zastanów.
Za czym tu tak kopiesz?
Szukam różnych cennych rzeczy. To zadziwiające, co można znaleźć w gruzach po przejściu wojny.
Udało ci się już coś znaleźć?
Ta, wielki pierścień. Chyba magiczny. Od kiedy go znalazłem, kopanie idzie mi dużo lepiej. Mogę ci go sprzedać?
A za ile?
Za 250 sztuk złota.
Masz jeszcze coś na sprzedaż?
Nie, ale może zainteresowałby cię pewien układ. Niedaleko stąd znajduje się pewna jaskinia. Z pewnością można się w niej nieźle obłowić.
Na czym polega problem?
W tej jaskini coś jest. Bestie, potwory, coś. Zajmij się tym czymś, a dam ci sporo rudy.
Gdzie jest ta jaskinia?
Przy wieży nad wioską, w małej, zarośniętej dolince. Jaskinia jest na jej końcu.
Gdyby to było takie łatwe.
Ciebie to nie obchodzi.
A, klient. Mam tylko nadzieję, że nie chcesz wejść do zamku. Od czasu, kiedy Kan zaczął rezydować w zamku, orkowie nikogo tam nie wpuszczają.
Gdyby to było takie łatwe.
No i?
W wiosce aż roi się od najemników próbujących się dostać do zamku, ale udaje się tylko nielicznym.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
A ty potrafisz się dostać do zamku?
Jasne, ale przebywam tu dłużej niż pozostali. Zanim tu wylądowałem, nadstawiałem karku dla orków na polu bitwy.
Może lepiej nie zwalaj.
Po wielkiej bitwie o Faring pozwolili mi założyć ten sklep. To więcej niż mógłbym kiedykolwiek osiągnąć w królewskiej armii.
Gdyby to było takie łatwe.
Dobrze ci radzę.
Pomyśl o
Jasne, czemu nie?
Tylko przestań się obijać.
Co z tymi wszystkimi najemnikami?
Po prostu ich zignoruj. Takich jak oni wszędzie jest na pęczki.
Dobrze ci radzę.
Orkowie o tym wiedzą. Chcą dużo zarobić, ale najchętniej wykręciliby się od pracy.
Gdyby to było takie łatwe.
Gnar dobrze o tym wie i trzyma ich z daleka od zamku.
Żartujesz sobie?
Opowiedz mi o bitwie o Faring.
Nie brałem udziału w pierwszej bitwie. Paladyni zdołali wtedy powstrzymać przeważające siły orków.
Przestań się obijać.
W drugiej, decydującej bitwie nasze wojska były prowadzone przez samego Kana. Na początku wydawało się, że przegramy. Oblężenie zamku trwało wiele dni i nie udało się nam posunąć nawet o metr do przodu.
Lepiej mnie zostaw.
Dopiero czarny mak przechylił szalę zwycięstwa na naszą stronę.
Cię nie wtrącę.
Xardas.
Tak, to było przerażające.
Dobrze ci radzę.
Przyniósł kamień, świecący kamień.
Gdyby to było takie łatwe.
Z każdym krokiem Xardasa w stronę zamku od kamienia bił jaśniejszy blask.
Ciebie to nie obchodzi.
Kiedy stanął pod murami zamku, blask był widoczny po drugiej stronie pola bitwy.
Jeśli on będzie tak cały czas, nigdy do niczego nie dojdziemy.
Wszyscy odwracali wzrok, taki blask może oślepić w kilka sekund. A potem nagle wszystko ucichło i kamień przestał świecić.
Dobrze ci radzę.
Xardas odwrócił się i odszedł bez słowa.
Wiesz, gdzie się udał Xardas po tych wydarzeniach?
Pewnie do Nordmaru, tam skąd przybył.
Pomożesz mi dostać się do zamku?
Pewnie, że ci pomogę. Możesz udać się na arenę, jak pozostali, i powoli tam zginić. Albo możesz zdobyć zaufanie trzech najważniejszych orków przebywających poza zamkiem. Mogę ci pomóc z każdym z nich.
Pomyśl.
Będzie cię to kosztowało 100 sztuk złota od łebka.
Pewnego dnia wszystko się skończy.
Jak dla mnie, brzmi w porządku.
Gdyby to było takie łatwe.
Kogo mam przekonać?
Przede wszystkim Goroka. Jest tutaj, w wiosce.
Jasne, czemu nie?
Potem Gnara. Znajdziesz go tuż przy wejściu do zamku. Mojok to stary Chlejus. Jest dowódcą wieży strażniczej nad miastem.
Przestań się obijać.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Jak mam zdobyć poparcie Mojoka?
Mojok to stary Chlejus.
Dobrze ci radzę.
Załatw mu flaszkę porządnej gorzały, a nie odmówi twojej prośbie. Ale pamiętaj, że to musi być naprawdę porządna gorzałka.
No to mamy problem.
Jasne, czemu nie?
Co z Gorokiem?
Gorok zawsze ma pełne ręce roboty. Dba o to, żeby w wiosce panował spokój. Pomóż mu, a na pewno cię poprze.
Czemu nie?
Co z Gnarem?
Trudna sprawa. Zajęło mi trochę czasu, zanim znalazłem na niego sposób.
No i?
Lubi skóry, a konkretnie wilcze skóry.
Lepiej się nie wtrącaj.
Przynieś mu wystarczająco dużo skór, a nie sprawić problemu.
Pomyśl.
Gdzie mogę znaleźć Mojoka?
Podążaj w górę ścieżką, która wiedzie nad wioską. Dojdziesz nią do wieży.
Pokaż mi swoje towary.
Ciebie to nie obchodzi.
Nie jestem myślałem,
Dobrze ci radzę.
Jasne. To wszystko tak nie może być.
Czego chcesz, nieznajomy?
Żartujesz sobie?
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Chcę się dowiedzieć więcej o zamku.
Od czasu przybycia Kana i jego wojowników wpuszczają tam tylko wąskie grono wybranych ludzi.
Jeśli on tak będzie cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Nawet mnie nie wpuszczają. A szkoda, bo na pewno mógłbym tam ubić niejeden dobry interes.
Robi się coraz gorzej.
Pomyśl o tym.
Chcę się napić.
Pewnego dnia wszystko się skończy.
Jasne, jasne. Masz tu zimne piwko. Nie zostało mi go wiele, ale powinno wystarczyć na przepłukanie gardła po podróży.
Tylko przestań się obijać.
Kończy ci się zaopatrzenie?
Można tak powiedzieć.
Robi się coraz gorzej.
Orkowie mają większe potrzeby niż myślili. Przy okazji, jeśli masz ochotę na drzemkę, na górze jest pełno miejsca.
Lepiej się nie wtrącaj.
Ale trzymaj się z daleka od dobytku pozostałych gości.
Jasne. Mimo wszystko tak nie może być.